Ibsen. Jak grasz Ibsena, jak musisz? Na przykład taki temat, budowniczy Solness.
No, to jest klasyka, absolutna klasyka dramaturgii światowej. Trzeba znaleźć klucz do roli. No więc budowniczego Solnessa gram w ten sposób. Mam taką scenę z moim podwładnym, którego gra starszy kolega.
Dużo starszy?
Tak, mógłby być moim ojcem. No, poczekaj, wejdę i po prostu wejdę jako Solness. To ja, on przyszli do niego podczas mojej nieobecności, tak? Aha!
Czyli chodzi o to, żeby przyciągnąć uwagę widowni od razu.
Metamorfoza aktorska. To jest, trzeba być kameleonem.